Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o dżinsach skinny, tych uwielbianych i zarazem kontrowersyjnych spodniach. W tym filmie pokażę Wam kilka różnych opcji dżinsów skinny, omówię ich plusy i minusy, a także podzielę się praktycznymi wskazówkami, dzięki którym wybierzecie idealna parę dla siebie. Dowiecie się, na co zwrócić uwagę, żeby dżinsy dobrze leżały i służyły Wam przez długi czas. Zobaczymy się za chwilę. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o dżinsach skinny, tych uwielbianych i jednocześnie kontrowersyjnych spodniach. Czym one właściwie są? Dżinsy skinny to spodnie o bardzo dopasowanym kroju, które przylegają do nóg od bioder aż po kostki. Charakteryzują się wąskim fasonem, który podkreśla sylwetkę. To klasyk, który od lat króluje w szafach kobiet i mężczyzn, choć ostatnio ich popularność nieco spadła na rzecz innych fasonów. Warto jednak pamiętać, że skinny jeansy to nadal bardzo uniwersalny element garderoby, który można stylizować na wiele sposobów, od casualowych zestawów na co dzień po bardziej eleganckie kreacje. Kluczem jest odpowiedni dobór dodatków i górnej części stylizacji. A jakie warianty modeli skinny jeansów możemy znaleźć na rynku? Różnorodność jest naprawdę ogromna. Mamy dżinsy skinny z wysokim stanem, które świetnie modelują sylwetkę i wydłużają nogi. S A też modele o średnim i niskim stanie, które sprawdza się dla osób o innej budowie ciała i preferencjach. Spotkamy się również z różnymi rodzajami zapięcia, klasyczne guziki i zamek, a także bardziej nowoczesne rozwiązania. Dodatkowo producenci oferują dżinsy skinny z różnymi detalami, takimi jak przetarcia, dziury, zdobienia czy różnorodne rodzaje kieszeni. Warto zwrócić uwagę na materiał. Dżinsy mogą być wykonane z różnej grubości denimu, co wpływa na ich trwałość i komfort noszenia. Możemy znaleźć zarówno bardzo cienkie, letnie modele, jak i grube, idealne na chłodniejsze dni. Pamiętajmy też o elastanie, im więcej elastanu, tym większy komfort noszenia, ale też mniejsza trwałość. Zatem wybór zależy od indywidualnych preferencji i potrzeb. No i oczywiście kolor. Klasyczny niebieski denim to ponadczasowy wybór, ale możliwości S A nieograniczone. Możemy znaleźć dżinsy skinny w kolorze czarnym, szarym, białym, a nawet w bardziej odważnych kolorach, takich jak czerwony, zielony czy różowy. S A też dżinsy w różnych odcieniach niebieskiego od jasnego, prawie białego, po ciemny, prawie czarny indygo. Wybór koloru zależy od naszego stylu i preferencji, a także od tego, z czym chcemy je nosić. Pamiętajmy, że ciemniejsze kolory optycznie wyszczuplają, a jaśniejsze dodają objętości. Warto też zwrócić uwagę na to, czy kolor jest jednolity, czy posiada jakieś dodatkowe przetarcia lub efekty kolorystyczne. To wszystko wpływa na ostateczny wygląd i charakter dżinsów. A więc zastanówcie się dobrze, jaki kolor najlepiej pasuje do waszej garderoby i stylu. Mam nadzieję, że ten krótki przegląd pomógł Wam lepiej zrozumieć świat dżinsów skinny.
Pamiętajcie, że wybór odpowiedniego modelu zależy od wielu czynników, takich jak wasza figura, styl i preferencje. Eksperymentujcie i znajdźcie swoje idealne skinny jeansy. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o jeansach skinny, tych uwielbianych i jednocześnie kontrowersyjnych spodniach. Zacznijmy od tego, jak dobrać je do swojej sylwetki, bo to klucz do sukcesu. Skinny jeans, jak sama nazwa wskazuje, są obcisłe. To oznacza, że podkreślają figurę, zarówno jej atuty, jak i ewentualne niedoskonałości. Jeśli macie zgrabne nogi i szczupła sylwetkę, to skinny jeans będą dla Was idealne. Możecie bawić się różnymi długościami od klasycznych, sięgających kostek, po te mocno skrócone, odsłaniające kostki i buty. Pamiętajcie jednak, że jeśli macie masywniejsze uda lub biodra, skinny jeans mogą je optycznie po. W takim przypadku warto zwrócić uwagę na materiał. Jeansy z dodatkiem elastanu będą bardziej komfortowe i lepiej dopasują się do figury, minimalizując efekt wypychania. Dobrym pomysłem jest też wybór ciemniejszych kolorów, które wyszczuplają. Unikajcie natomiast jasnych, krzykliwych kolorów i dużych wzorów, które dodadzą objętości. A co z wzrostem? Niższe osoby powinny wybierać skinny jeans z wysokim stanem, które optycznie wydłużają nogi. Wysokie panie mogą pozwolić sobie na większą swobodę w wyborze długości i wysokości stanu. Eksperymentujcie z różnymi fasonami i materiałami, a z znajdziecie idealne dla siebie skinny jeansy. A teraz przejdźmy do tego, z czym można je nosić. Możliwości są praktycznie nieograniczone. Skinny jeans to bardzo uniwersalny element garderoby. Doskonale sprawdza się w stylizacjach casualowych, jak i bardziej eleganckich. Do codziennych outfitów możecie je zestawić z luźna bluzka, t-shirtem, swetrem oversize lub wygodna koszula. Sneakersy, trampki, botki, wszystko pasuje. Jeśli chcecie stworzyć bardziej elegancki look, skinny jeans można połączyć z koszula wpuszczona w spodnie, szpilkami lub eleganckimi botkami na obcasie. Marynarka lub żakiet dopełnia stylizację. Pamiętajcie o dodatkach: torebka, biżuteria, szalik, to one dodadza charakteru waszemu outfitowi. Możecie też eksperymentować z warstwami, na przykład załóżcie na koszulkę kardigan, a na niego kurtkę ramoneskę. Możliwości są naprawdę ogromne. Nie bójcie się eksperymentować i tworzyć własne, unikalne stylizacje. Na koniec kilka słów o różnorodności modeli. Skinny jeans występują w wielu wariantach. Różnią się nie tylko kolorem, ale również materiałem, dodatkami takimi jak przetarcia, dziury czy zdobienia, a także wysokością stanu. Możecie znaleźć skinny jeansy z wysokim stanem, niskim stanem, a nawet z podwyższonym stanem, który dodatkowo wyszczupła sylwetkę.
Wybór jest ogromny, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. Pamiętajcie, że dobrze dobrane skinny jeansy mogą podkreślić wasze atuty i sprawić, że będziecie czuć się pewnie i stylowo. Zachęcam Was do przejrzenia zdjęć, które przygotowałam, byście mogli zobaczyć różnorodność modeli i zainspirować się do stworzenia własnych stylizacji.